Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich, Shark Trader z tej strony. Moi drodzy, tak jak w tytule filmu, czy i gdzie i czy jest szansa na koniec spadków na amerykańskich indeksach? Co się musi wydarzyć, żeby ten, żeby te spadki się zatrzymały? W dzisiejszym filmie Wam odpowiem na to pytanie i wysłuchajcie do końca całą analizę, poznacie krok po kroku, co musi się wydarzyć, sekwencja zdarzeń, żeby ten koniec spadków stał się faktem. Najpierw jednak rozliczenie się z mojej poprzedniej analizy, którą zrobiłem dwudziestego pierwszego września. Jak zawsze rozliczam się z każdej analizy. Wtedy to mówiłem, zobaczcie, że z, tych, z któregoś z tych zielonych pól będzie ruch wzrostowy do tych różowych, ale ja za każdym razem, w każdym filmie powtarzam jedną rzecz, że poziom, który ja wyznaczam, żeby był poziomem, który da nam upragniony ruch, przede wszystkim musi tam być odpowiednia reakcja. A w tym miejscu, zobaczcie, nie ma żadnej reakcji. Cena przeleciała jak przez masło. Okej, później było jakieś podniesienie się kursu, natomiast to była korekta. To nie jest żadna formacja świecowa, ani żadna solidna reakcja. Tak więc tu absolutnie nie było w ogóle mowy o tym, aby myśleć o otwieraniu pozycji do góry. Tak więc y, poziom wyznaczyłem y, z metod, których, które stosuję zawsze. Y, Poziom wyznaczony był bardzo dobrze, natomiast wejścia absolutnie tutaj nie należało mieć. Y, Tyle jeżeli chodzi o rozliczenie się z poprzedniej analizy i przechodzimy do świeżutkiego szablonu, na którym Wam powiem co i jak. Moi drodzy, S and P pięćset, interwał D jeden, jak widzicie, formacja harmoniczna. Formacja harmoniczna jest to formacja Batmana. Dzisiaj będę na dzisiejszej analizie pokażę Wam kilka elementów składowych, więc cierpliwie słuchajcie krok po kroku wszystkich po kolei. Przede wszystkim punkt D, czyli punkt zwrotny takiego Batmana, jest w osiem osiem sześć, czyli dokładnie tutaj. Co wspiera jeszcze ten poziom? Ach, przepraszam, stary nawyk, cegiełka, miały być nawyki, miały być tego typu cegiełki. Tak jak wszyscy mnie prosicie, od tej pory będą cegiełki, które będą pokazywały już rejon, w, w poziom, poziom cenowy, w rejonie którego można się spodziewać odwrotu. I teraz tak, osiem osiem sześć, czyli, czyli poziom czterdzieści jeden dwanaście, cztery tysiące sto dwanaście, wspierany jest przez ten lokalny tutaj dołek. Już Wam go, go zaznaczam.
Ok, ten z dwudziestego czwartego maja. Co więcej, zwróćcie uwagę, że tu biegnie taka linia trendu. Cóż to za linia trendu? Idziemy na interwał W jeden i zobaczcie, to jest linia trendu, już Wam pokazuję, tylko ją poprawię lekko, bo była niedokładnie zrobiona. To jest, moi drodzy, linia trendu aż od dw-, marca dwa tysiące dwudziestego roku. Wielka, długa, m, kilkuletnia linia trendu. I zobaczcie, że właśnie w tej odległości, tutaj w tym rejonie wypada, mm, punkt D. Batmany. Batmany mają to do siebie, że nie zawsze reagują równo na osiem osiem sześć. To jest często strefa. Jeżeli miałoby być, mm, miałoby być zrobione fałszywe wbicie tego dołka, o którym wcześniej powiedziałem z maja, to cena musi spaść trochę niżej. Tak naprawdę cena <clears throat> na w przypadku Batmanów reaguje w strefie właśnie X do osiem osiem sześć. Dlatego to przesuwam w ten rejon. Pamiętajcie, że ta cegiełka, dla tych, którzy nie widzieli wcześniejszych dwóch filmów, to jest cegiełka mówiąca o rejonie, a nie o konkretnym poziomie, gdzie według mnie cena się, e, odwróci. Dobrze, mamy punkt D, m, tego mo-, e, tego Batmana. Kolejna ważna rzecz, przechodzimy na interwał H cztery. Zobaczcie, mamy tutaj kraba, mamy tutaj kraba, a kraby mają bardzo szczególną właściwość. Niektórzy już zapewne wiedzą, ci, którzy mnie regularnie oglądają, kraby zazwyczaj występują na końcu trendów. A tu, jak widzicie, mamy wielki trend spadkowy w dół. Biorąc pod uwagę, że, że, mm, punkt D tego kraba, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem, o, oj, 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 coś mi tu przeskoczyło, przepraszam najmocniej, już sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest w rejonie właśnie, mm, zarówno linii trendu, jak i osiem osiem sześć, który jest, który jest w tym miejscu. Tak naprawdę, mm, o, tutaj w tym rejonie cztery tysiące dziewięćdziesiąt, w tym rejonie, mm, spotykają się dwa punkty D dwóch harmoników. Kraba na interwale H cztery i Batmana na interwale D jeden. Ale to nie wszystko, moi drodzy. Zobaczcie, jeżeli weźmiemy kolejny, inny już kolor tym razem, na przykład niech będzie, niech będzie, niech będzie, mm, no niech będzie różowy, tak jak jest. Dobrze. I zobaczcie, pociągniemy sobie siatkę Fibonacciego od, oj, coś mi tu przeskoczyło, tutaj od samego początku do samej góry, to w tym miejscu, tu gdzie cena się w tej chwili znajduje, to jest rejon pięćdziesiąt procent. Tutaj jest pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent jest na cztery tysiące czterdzieści pięć, punkt, e, punkt D Batmana jest na cztery tysiące dwanaście, czyli cała ta strefa, e, przez tą strefę, przez środek tej strefy przebiega idealnie linia trendu. Linia trendu tak naprawdę ja, y, Zaznaczę może jeszcze o tak, żeby pokazać, że to chodzi o tą szeroką strefę. Wiem, miały być cegiełki tylko i wyłącznie z cenami i tak będzie, ale z racji tego, że ta strefa jest tu dosyć szeroka, to jeszcze pozwoliłem sobie tym razem zrobić właśnie taką szerszą, <clears throat> szerszą strefę wynikającą z, z zrobioną takim prostokącikiem zielonym. Tak więc w tym rejonie, moi drodzy, ogłaszam, że to jest rejon poszukiwania sygnału na long. Ale pamiętajcie, pamiętajcie o jednej rzeczy. Tak jak wrócę tu do tej analizy, tak samo mówiłem tutaj, na tej poprzedniej analizie, e, tak samo powiem i teraz, żeby poziom, który Wam wyznaczyłem, jest bardzo ważny. Jest bardzo ważny, ponieważ mamy bardzo, bardzo długą linię trendu z wielu, z kilku lat. Mamy dwa punkty D dwóch harmoników. Mamy FIBO. FIBO tutaj to, to wielkie, tego wielkiego wzrostu od października dwadzieścia dwa. I to jest bardzo mocna strefa, bardzo mocna strefa. Ale to, że strefy są, to, że strefa jest bardzo mocna, nie zwalnia nas absolutnie nigdy z tego, żeby znaleźć solidny sygnał. Musi być zawsze solidna, piękna reakcja mówiąca o tym, że tak, ten poziom y, zaczyna nam reagować. Tak więc pamiętajcie o tym, bo y, nawet najlepsze poziomy y, mogą być przebite, jeżeli są bardzo silne emocje. A na ry- nie na rynku, tylko na świecie się w tej chwili dużo dzieje. <clears throat> Jest, jest sprawa Izraela, Bliskiego Wschodu. E, Przy tego typu emocjach różne rzeczy mogą się dziać, natomiast, e, natomiast ten poziom z punktu widzenia analizy technicznej, ta strefa cztery tysiące czterdzieści siedem do cztery tysiące sto piętnaście jest strefą bardzo silną do zatrzymania tych spadków. Dokąd mogą, jeżeli tu się nam wytworzy piękna reakcja, dokąd może ruch wzrostowy zabrnąć? Już Wam pokazuję, tylko pozabieram te wszystkie siatki, bo się nam zrobi tutaj choinka i bałagan. <clears throat> Przede wszystkim trzeba tutaj, już Wam pokazuję, przede wszystkim są, zobaczcie, mamy tutaj harmonika i na H cztery tutaj harmonika. I zwróćcie uwagę, że obydwa te harmoniki, zarówno Batman jak i Krab, mają jeden punkt wspólny, punkt B. W tym samym, na tym samym praktycznie poziomie jest punkt B. Już yy, zaznaczam na różowo i to jest, moi drodzy, cegiełka różowa. To jest strefa, gdzie Naturalną barierą są właśnie dwa punkty, z, punkt B tych formacji harmonicznych. Jeżeli od samego szczytu pociągniemy siatkę Fibonacciego, to zobaczymy, że dokładnie w tym miejscu wypada pięćdziesiąt procent tego ruchu, pięćdziesiąt procent całego tego spadku liczącego od dwudziestego siódmego lipca. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz, że w tym miejscu przebiega również średnia dwudziestka piątka z interwału W jeden, a cena bardzo często wraca do takich średnich, jeżeli są przebite tutaj, to bardzo często jest powrót, więc ta dwudziestka piątka, która z każdym tygodniem będzie się powoli, powoli obsuwała, bo już widać, że delikatnie zawija w dół, będzie bardzo istotnym poziomem zatrzymującym te potencjalne wzrosty, jeżeli, jeżeli do nich dojdzie. Co więcej, rysujemy sobie linię trendu spadkowego, dwie linie trendu sobie narysujemy. Pierwsza jest ta, druga jest ta. Któraś z tych linii trendu jest szansa, że cena do niej wróci i właśnie zatrzyma te, te wzrosty, z, które wynikają z tego pierwszego poziomu. Tak więc, moi drodzy, tak naprawdę są, jest jeden poziom, jeden poziom wyjścia i jeden poziom wejścia. Prawie zawsze robię większą ilość tych poziomów, natomiast tutaj tak naprawdę w przypadku poziomu wejścia, tego zielonego, może być jeszcze ewentualnie naruszenie, naruszenie tego, tej linii trendu, ale robię tą strefę jako szeroką. Natomiast jeżeli chodzi o, o poziom dla, tar-, poziom dla targetów, dla potencjalnych take profitów, to drugi, który może jeszcze być w pierwszej kolejności, bo często prosicie mnie, żebym dawał nie tylko długoterminowe, ale też takie krótsze, jest, moi drodzy, w tym miejscu, już Wam pokazuję. O, pięćdziesiąt, rejon pięćdziesięciu, sześćdziesięciu jeden procent całego tego ostatniego impulsu spadkowego i tu się to, ten rejon, moi drodzy, zgrywa się w zależności jeszcze w jakim ce-, tempie cena będzie rosła. Ten poziom zgrywa się również z linią trendu, tą spadkową, która też właśnie wspiera z-, zatrzymanie, e, potencjalnych wzrostów. Tak więc moim zdaniem w najbliższym czasie, jeżeli padnie sygnał w ciągu najbliższych dni, może najbliższego tygodnia, e, jest duża szansa na, jak widzicie, solidne wzrosty. Warunkiem tego jest, aby, Pojawiła się piękna reakcja i ideałem byłoby, gdyby cena dotknęła jeszcze tej linii trendu i idealnie, pięknie się od niej odbiła. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o <clears throat> indeks amerykański. Prosiliście mnie o indeksy amerykańskie. W końcu się e, przyszła kolejka na, e, na ten indeks, bo coś ciekawego zauważyłem. E, w ostatnim czasie było mniej, e, były instrumenty mniej popularne. E, te bardziej popularne zaczynają wracać do łask na kanale. Piszcie, co jeszcze byście chcieli zobaczyć i ja będę wszystko sprawdzał, oceniał, co ciekawego można pokazać i z czego zrobić analizę. Pozdrawiam Was gorąco i życzę reszty udanego weekendu. Jutro jest niedziela, więc może jeszcze jakaś analiza będzie, jeśli jakieś fajne, ciekawe rzeczy wskażecie w komentarzach. Pozdrawiam Was gorąco, Shark Trader.